Cześć, witajcie, jest dzisiaj ze mną Karolina, moja żona, wspaniała.
Hej!
<laughs> Jak tam się czujesz dzisiaj?
Bardzo wspaniale, jest bardzo gorąco, więc musieliśmy pójść na kompromis.
No właśnie.
Ja chciałam nad morze, Piotr chciał do lasu. <laughs> Zostaliśmy w domu i nagrywamy odcinek.
Właśnie, odcinek Q&A. Zadaliście nam kilka fajnych pytań i chcemy na nie odpowiedzieć.
Czy zrobilibyście sobie matching tattoo?
Matching tattoo? Co to jest?
No, że takie same.
Aha, ja chyba tak, ale taki mały.
Wow!
To znaczy, tak jak ostatnio Karolina mi mówiła, że chętnie by sobie zrobiła jakiś taki mały, to ja jakbym mógł, to taki jakiś, wiesz, taki mini.
Nie spodziewałam się. Możesz!
<laughs> Ale to znaczy, ty wiesz ogólnie, <laughs> jakby, znaczy ja do tatuaży to mam taki stosunek, taki dystans troszeczkę, bo mi się podobają tatuaże, ale sam nie chciałbym mieć tatuaży, bo jakoś, nie wiem, tak coś mi przeszkadzało, że nie mogę tego zmienić, wiecie, że zmazać i jakiś inny zrobić.
Kochany! Lecimy! <laughs> No właśnie. No i wiesz, jak masz na przykład, ja nie lubię tego pieprzyka, no ale go nie zmazuję, mam swojego.
Czyli chciałabyś?
Nie, no na przykład dla mnie, wiesz, tym tatuażem jest po prostu ten pierścionek, którego nigdy nie zdejmuję, obrączka. I tak z tobą nie czuję potrzeby robienia sobie tatuażu, ale
Albo to myślisz, jakbyście coś zrobili, że ja Karolina, a ty <laughs> Piotr i takie, że...
po chińsku.
<laughs> Albo niektórzy tatuują ten, jak to, na ramieniu wizerunek.
Twarz. No nie, myślę, że musiałoby się coś stać takiego, co byłoby takim czymś, czego byś nigdy nie żałował.
Mhm, tak.
Nawet gdyby się ze mną rozstał.
No tak, tak. To wiesz, jakiś taki wzór mały.
Nie, coś takiego, co na przykład jest tak ważną chwilą w twoim życiu, że na przykład gdybyś miał wielkie marzenie skoczyć ze spadochronu i zrobiłbyś to ze mną i po prostu to byłoby twoje spełnienie marzeń, że zapamiętałbyś to nawet gdybyś to zrobił z wrogiem, no to wtedy na przykład byśmy to zrobili, bo to byłaby, nie wiem, jakaś super ważna chwila, no to wtedy na zawsze zapamiętujesz, a tak to co?
Mhm. No tak, tak.
Te? Które z was lepiej gotuje?
Ja uważam, że Karolina robi takie potrawy, na które poświęca dużo czasu i taką robi naprawdę fajną kombinację z różnych składników. Stara się i tak bardzo dokładnie to wszystko robisz tak fajnie i to jest smaczne. Więc chyba myślę, że ty.
Ja myślę, że ja jestem bardziej taka, że ja tańczę sobie w tej kuchni i te wszystkie składniki jak dodaję, to jest taka po prostu poezja i jestem bardzo szalona w kuchni, ale na przykład gdybyśmy mieli gotować po polsku z mięsem, to ty.
Mhm. Tak, tak.
Jak Piotr ostatnio zrobił schabowe u mojej babci, to był właśnie taki obiadek u babci, ja bym w życiu tak nie zrobiła. Więc takie, albo na przykład biszkopty, coś, w czym trzeba się skupić i naprawdę dobrze to zrobić, bo inaczej nie wyjdzie, to ty.
Mhm. Tak, u nas jest tak, że jak zobaczycie naszą kuchnię, jak ktoś z nas gotuje, to widać, znaczy u Karoliny jest tak, że cała kuchnia po prostu jest zawalona garami, <laughs> jest stos i wiecie, że po prostu się dzieje, na podłodze już leżą te, jest totalny rozpierdziel, wszystko jest użyte, wszystkie miksery, wszystko, a u mnie jest tak, że na przykład, nie wiem, jedna patelnia, garnek i łyżka i koniec, jakby.
No ale ty też często używasz półproduktów,
No tak, i u mnie to jest tak, że jak ja właśnie gotuję, to mi by było łatwiej właśnie z takich, że na przykład, o, jak masz mięso, to ziemniaki, surówka, mięso i koniec.
więc łatwiej.
I do tego nie trzeba wielu jakichś tam przyrządów kuchennych używać, więc Karoliny jest taki full po prostu.
No tak, ale jak na przykład masz zrobić jakieś takie rzeczy, które, w sensie jeżeli robimy rzeczy, które lubimy jeść i które są naszym standardem, to na przykład burgery jakieś pyszne albo jakieś pyszne kanapeczki, czy na przykład wrapy, no to jeżeli my je lubimy, to ty je zazwyczaj robisz, a jeżeli coś wymyślamy, no to ja to wymyślam i ja wprowadzam nowe.
Tak, tak.
Więc kto lepiej gotuje?
Ja trochę się śmieję, że my jesteśmy, mamy tak, że ja bym był takim tym ojcem, który robi frytki i burgery, a <laughs> Karolina jest taką małą, która wyjeżdża ze świeżym brokułem i coś zdrowego, takiego wege. <laughs> A ja taki ojciec, tak, macie ochotę na frytki i burgera, zaraz wam zrobię.
Ale ja też to bardzo lubię, więc właśnie jest idealnie, że w ciągu tygodnia mamy trochę takiego domowego fast foodu, ale też właśnie zdrowych zupek i innych rzeczy.
<laughs> Tak.
Więc ty ogólnie
To jest super, właśnie równoważymy się w tym.
jesteś zawodowym kucharzem, więc jesteś w stanie wszystko zrobić i masz tę wiedzę, a ja jakoś tam błądzę często, bo wymyślam różne rzeczy.
A ty masz talent.
Może tak być.
Tak.
No, trzeba odpowiedzieć, kto z was lepiej gotuje?
Myślę, że Karolina i tu możesz też się zgodzić i dam ci argument ten, że właśnie jest to takie złożone, bardzo się na tym skupiasz i tak dalej i że naprawdę to wychodzi super.
Dobra.
I dlatego myślę, że lepiej.
No i na przykład jak chodzimy do fajnych, drogich restauracji, to często ja nie mam ekscytujących rzeczy do wyboru, bo wszystko robię w domu. Gorgonzola z gruszką, nie mam innych <laughs> przykładów teraz, ale właśnie różne gofry z takimi dodatkami, jakieś burgery, jakieś wypasione kanapeczki, to to wszystko po prostu mnie nie ekscytuje, bo ja jestem w stanie i umiem to zrobić.
No tak. Gofry te robisz na przykład, gofry takie. Mhm. I to ja na przykład dzięki Karolinie poznałem te wszystkie składniki, jak hummus, jak sushi, jak jedzenie szpinaku, jedzenie złożonych takich, że na przykład, no wiecie, no po prostu Karolina dodaje takie składniki, których ja bym w życiu nie dodał, gdybym jej nie poznał, to bym gotował pewnie dalej mielone.
No nie wiem, bo wiesz, może jakby ja przed poznaniem siebie też jadłam mięso. No a to nie ty mnie zmotywowałeś do zjedzenia mięsa.
Mhm.
Jakby ludzie się zmieniają i możliwe, że też byś się zmienił, bo też już narzekałeś na mięso. Po prostu razem do tego doszliśmy, że rzeczywiście więcej warzyw mamy wprowadzone w diecie.
Mhm. Tak.
Ale ja bym bardzo chciała otworzyć małe bistro, znaczy sądzę, żebym umarła ze stresu <laughs> i z przemęczenia, ale jestem w stanie wymyślić zarąbistą kartę dań i stworzyć to i w ogóle jakby też wiedzieć, co trzeba poprawić, co dodać i jestem w stanie to zmienić i poprawić i dodać.
I myślę, że twoje bistro miałoby ładny wystrój wnętrza.
No, ale twoje też. Razem byśmy to zrobili.
Ojej. <laughs> Wspólnicy.
Dobra, czy macie takie same poczucie humoru, a jeśli nie, to czy czasami któryś z was ma takie emocje?
Mamy podobne poczucie humoru, bardzo. Mamy czasami tak, że jak na przykład coś się uruchamia, to często mówimy, wjeżdżamy z tym samym słowem i się śmiejemy z tego, że a, tak samo zaczęliśmy. I wiecie, no także właśnie jeżeli chodzi o te emocje, to jest to tak, że jeżeli na przykład Karolina w danej sytuacji robi coś ważnego, a ja jej wyjeżdżam z memem, ona jest na przykład skupiona, robi coś na poważnie, a ja jej wyjeżdżam z memem, no to rzeczywiście wtedy masz tak, że możesz się denerwować i odwrotnie ja mogę się, czasami, że ty się śmiejesz, ja mogę się denerwować, bo na przykład coś, nad czym się skupiam, czym się stresuję i tak dalej.
No tak.
I tylko w takich sytuacjach, ale jeżeli na przykład jesteśmy już w takiej, wiecie, że oboje nic nam się tam w głowie nie siedzi, to zawsze nas śmieszy to samo, te same TikToki, te same memy nas śmieszą i w ogóle <laughs> tak.
Ale mnie wczoraj śmieszyły TikToki, Jezu, były takie zabawne.
<laughs> I no przewijamy zawsze, praktycznie jak nam coś się nie podoba, no to nie mam tak, że o, ja się śmieję z tego TikToka po prostu, a Karolina siedzi tak, o co chodzi.
Ale mnie bardzo śmieszą TikToki Jaya z Hotelu Paradise, a ty go nie znosisz i nienawidzisz oglądać
A to tylko dlatego, że to chodzi o tą osobę.
jego TikToków. A ma bardzo zabawne i takie trafne TikToki, ale to jest jedyna osoba chyba, której nie lubisz.
Mhm.
Czy ja nie lubię jakiejś twojej osoby, którą oglądasz?
Bo ja nie lubię i to się wzięło z tego, że ja od takich lat najmłodszych nie lubiłem tego, jak na przykład, bo to głównie dziewczyny robiły, no chłopacy też, tak, ale to tak, nie wiem, może mało, ale bardziej się dziewczynom zdarzało, że tak aż do obrzygu podniecały się jakąś personą, jakimś chłopakiem, na przykład youtuberem czy czymś.
Co? Przecież ty wyglądasz jak on, jesteś jak jego bliźniak, zachowujesz się jak on.
Ale poczekaj, poczekaj i dlatego na przykład mnie to irytowało strasznie i teraz na przykład jak Karolina się tak zachwyca i patrzę, mówię, po co tak aż bardzo, nie?
Powinieneś go kochać. Czy ty jesteś zazdrosna Jaya? On ma Elizę, nigdy z nim nie będę.
Dobrze, ale <laughs> no.
<laughs> Ja mam ciebie. Nie chodzi mi o to, że ja się jaram tym, że on coś dodał na Instastory, tylko że wymyślił bardzo śmieszne TikToki.
Okej.
<laughs> Co byście robili, gdyby roślinne i YouTube nie wypaliło? Ja wiem.
Co byś robiła?
Ty byś miał salon barberski, tak się mówi?
Nie, ja właśnie powiedziałem, że ja miałbym swój salon i w przyszłości miałbym, gdy tak, znaczy, tak, ale tylko w momencie, kiedy na przykład miałbym za dużo gotówki i wolnego czasu, bo na przykład wiem, widzę po mojej siostrze i po wszystkich jakby jak ciężko jest to prowadzić.
Barberem byś był. Będziesz miał, tak? Mhm.
Także na przykład jeżeli masz tylko salon barberski, to jak ciężko jest jakby to, żeby to utrzymać, nie?
Okej, rozumiem. No, ale gdybyśmy na przykład zamknęli roślinne i YouTube'a nie ze względów finansowych, że nam się już nie układa i nie wiem, nie mamy pieniędzy i mamy długi, tylko po prostu, że dobra, chcę coś ekscytującego nowego, to ja bym miała kwieciarnię i bistro, a ty byś miał barbera, nie?
Tak, ale na przykład gdyby już zakładając, że na przykład miałbym gdzieś pracować, to myślę, że też właśnie się tutaj zastanawiałem i nie mam takiej konkretnej odpowiedzi, gdzie tak bardzo.
Ja gdybym miała problemy finansowe, to poszłabym wszędzie.
No chyba też, tak gdziekolwiek.
Ja nie mam czegoś takiego, mogę sprzątać kible, mogę być nianią, mogę pracować w bibliotece, w Biedronce nawet, znaczy nawet, no normalna praca, w hotelu.
W sensie chyba tak. Mhm. Tak, to ja też. Chyba poszedłbym tak pracować, gdzie by się akurat trafiło. I w międzyczasie jeszcze po pracy to chyba bym właśnie już myślał nad czymś, co rozwijać, że na przykład to nam nie wypaliło, więc musiałem iść do pracy i już byśmy myśleli pewnie, w co można się wbić.
No. Że w sensie dorobić tą gotówkę na takich rzeczach niezbyt kreatywnych, ale potem znowu polecieć.
Mhm. Tak, tak.
Chociaż nie wiem, czy da się odłożyć pieniądze na pracy, na kasie.
Ale wiesz,
Wyjechałabym chyba do Anglii w sumie.
no może tak,
Jakby były aż takie długi.
ale wiesz, odkładanie to zależy, jaki masz biznes, bo na przykład jeżeli wejdziesz w biznes, który nie wymaga jakiegoś nakładu finansowego,
Chodzi mi o pracę w Biedronce, że gdybyśmy mieli długi albo stracilibyśmy wszystkie pieniądze, to poszlibyśmy do jakiejkolwiek pracy albo nawet na 3 etaty, ale ciężko by było z tego odłożyć.
no tak, no tak. Ale akurat tak.
Ale jest dobrze, więc mamy dużo, dużo pomysłów, ale też one wszystkie są powiązane z ciut więcej i jeżeli nie stracimy jakiegoś dobrego imienia w internecie, no to też cały czas będziemy w internecie robić jakieś nowe rzeczy, ale jednak w internecie pod szyldem ciut więcej i wszystko dookoła.
<laughs> Ja bym tak,
Jak na przykład dużo więcej.
bo ja na przykład czerpię z tego, no ja się bardzo w tym dobrze czuję i doceniam to, bardzo to doceniam. Miałem pracę na etacie, Karolina nie miała, ale też to docenia, jak mi zawsze mówi, więc super, że jest taka możliwość, bo naprawdę jakby jak macie możliwość robienia czegoś na swoich warunkach i jeszcze poczucie tego czasu, nie? Że mamy dużo czasu i
Ale nie wszyscy to lubią, nie wszyscy lubią robić na swoim. Niektórzy lubią po prostu iść do pracy i mieć potem wolność po 8 godzinach.
ja lubię właśnie to, no właśnie, ja lubię, no to też, bo są takie prace, gdzie możesz pracować te kilka godzin dziennie i też mieć dużo czasu, no ale to też tak, no każdy ma swoją drogę, nie?
Ale my nie. No, tak.
No.
Z perspektywy czasu, czy zmienilibyście coś w organizacji swojego wesela?
Ja nie, bardzo mi się podobało samo wesele właśnie super, nie mam zastrzeżeń w sumie, jak sobie teraz tak myślę.
Ogólnie ja jestem bardzo zadowolona z tego, co było wtedy i my przez ten czas też się bardzo nie zmieniliśmy, więc i też nie było żadnej wpadki. Nie?
Mhm. No nie, nie, nie.
No było super.
Nikt się nie pobił, nikt się nie zachlał.
<laughs> Ale też nie było czegoś, że no jedyne co, no to wyłączyłabym gwiazdki w czasie zdjęć.
<laughs> Nie włączyli prądu. A, no to taki, o, taki szczególik, nie?
No.
Na weselu. Tylko to.
Tak, ale tak to ślub, to, że
O, to też może być świetna rada dla kogoś, że jak będziecie właśnie, bo jak będziecie robić tak, te zdjęcia, ale czy właśnie u nas chyba tak się trafiło, bo jak nieraz oglądałem zdjęcia z wesela kogoś, to oni mają tak, że stoją na sali, są życzenia, są robione zdjęcia i jest tak, że wszystko jest pozapalane, jest taki spokój, że właśnie jest ten czas, a potem dopiero.
no moim zdaniem to powinna fotografka załatwić, a nie wy, więc to jest jakby... Wydaje mi się, że zazwyczaj przed kościołem są życzenia, a u nas już było zimno.
Ale nieraz na sali się też wchodzi, że właśnie już rozmawiają, stoją, tak wiesz, to też są pozapalane światła i dopiero potem jest ta część taka imprezowa, że się gasi, DJ włącza światła i tak dalej.
Aha. Nie, no to było bardzo takie... No, ale u nas od razu była DJ-ka.
No, <laughs> to był minus, nie?
<laughs> Tak, ale no to taki, że jakby co z tego?
Żaden, no bo tak, były śmieszne zdjęcia, bo ta Bowie.
My w ogóle nie chcieliśmy fotografa na ślubie, więc babcia Piotra jest Bowie, gwiazdą.
<laughs> No.
No ale to nie jest coś takiego, że nie wiem, płakać albo... No jest to takie, Jezu, no można było to wyłączyć, ale bez przesady.
Nie, zabawne jest. <laughs> Tak.
A cały na przykład ślub, te w kościele co się działo, to było idealne.
Mhm.
To wszystko było idealne, naprawdę.
Tak, no tak. Tak.
Czy rozważacie zamieszkanie w innym mieście?
My rozważaliśmy to kiedyś, jeszcze przed jakimiś tam planami na zamieszkanie w Elblągu. I był plan Gdynia.
To znaczy, to był plan w ogóle, kiedy nie myśleliśmy o tym, że będziemy mieszkać razem.
Tak.
Że jak już realizowaliśmy plan, to nie.
Tak. No i ogólnie tak nawet już mieszkając po ślubie w Elblągu, tak te początki to mieliśmy tak, że a może, ale teraz z perspektywy czasu i tego wszystkiego, to utwierdzamy się, że tak naprawdę to Elbląg nie jest taki zły, jak się wydaje, że możliwości, tak, że możliwości są takie, nawet spojrzeć na ceny nieruchomości, to w Elblągu naprawdę można znaleźć bardzo fajną nieruchomość za trzy razy taniej niż na przykład w Trójmieście, albo 4 razy taniej, mieć super chatę, fajne okolice, a do Trójmiasta na przykład nie jest tak daleko, bo na przykład jeżeli chcemy dojechać do Trójmiasta, to mamy, no nawet powiedzmy to tam, czy do twojej siostry, czy do brata, to jest maks godzina i to naprawdę spoko, bo wsiadamy w samochód, sobie gadamy, jedziemy, nie odczuwamy tak, że o kurde, Jezu, ale tam było super, a jak ja już na przykład,
No dla nas jest bardzo dobry. Ale wręcz przeciwnie, odczuwamy, że jakby było beznadziejnie, ludzie, kierowcy, ten pęd, nie jest przyjemnie, te odległości, jak my chcemy dojechać od mojej siostry do mojego brata, to przecież ja mówię, okej, będziemy za 20 minut.
no, tak, tak, no, to też trochę tyle ile,
Jakie 20 minut? Będziecie za godzinę.
mm, no,
Co? Są korki i potem nagle jesteśmy w tych korkach.
tak,
To jest masakra, jak jesteśmy w Elblągu i są korki, to to jest 5 minut, nie? Albo ostatnio pisałam na Instagramie, że pojechałam do dentysty na koniec miasta, postanowiłam, że wrócę do domu, bo to tylko 4 km.
tak,
I rzeczywiście to jest małe, zielone, przyjemne, spokojne, też miasto staruszków trochę bardziej.
mhm, mhm,
I dzięki temu jest takie wychillowane. No naprawdę nie ma tam spin.
tak.
Praktycznie nigdy. No, coś chciałaś jeszcze, bo przerwałam ci może.
Chciałem tylko dodać, że jest tak, że myślę, że Karolina też tak ma, że nie wyklucza nigdy, bo kiedyś może nam się zmieni i powiemy, o, chcielibyśmy, ale na dzień dzisiejszy to czujemy się dobrze, bo my też mamy taki styl życia, że naprawdę i mi się wydaje, że właśnie bardzo często zmieniamy tą lokalizację. No teraz jesteśmy na przykład w Krynicy Morskiej i to już jesteśmy naprawdę od długiego czasu i dlatego może tak nie odczułam, bo teraz jest tak, w Elblągu, potem w Krynicy, potem zacznie się jesień, to może gdzieś pojedziemy do jakiegoś, pewnie do Warszawy, później zaczniemy znowu do Gdańska, do Trójmiasta i tak dalej, że często nam się zdarza i ja mi się wydaje, że nawet jak dla mnie, to jest taka oaza, gdzie ja sobie wracam do Elbląga, do naszego mieszkania, mogę odpocząć, zresetować się i potem znowu.
Warszawa. Mhm. Tak, a nawet powiem więcej. Ostatnio, będąc tutaj cały czerwiec, wróciliśmy do Elbląga i Elbląg był dla nas jak Warszawa, kiedy wyjeżdżamy z Elbląga.
Mhm.
Czyli pęd, wszystko szybko, głośno, jest też cała rodzina, więc musimy się wszystkimi zaopiekować, ze wszystkimi spotkać, zaprosić na ciasto, zrobić herbatkę, coś tam, coś tam. Są znajomi mało, <laughs> ale po prostu cały czas coś. I mieliśmy w sobie coś takiego, że gdybyśmy mogli sprzedać mieszkanie w Elblągu i w tej samej cenie kupić mieszkanie w Krynicy, tutaj mamy taki piękny, piękny budynek, który nam się bardzo marzy, to byśmy to zrobili, gdyby nie było rodziny. I gdyby nie było rodziny i gdyby to mieszkanie, które możemy sprzedać, kosztowało tyle samo.
Mhm. Mhm.
Ale mamy rodzinę, z czego się bardzo cieszymy. Oraz to mieszkanie, jakbyśmy sprzedali tutaj w tym budynku marzeń, jest dużo droższe. Ale też sobie pomyślałam o tym, że my wtedy przenieślibyśmy tu roślinne, przenieślibyśmy tutaj też często pewnie spotkania z rodziną i ogólnie przenieślibyśmy całą pracę, więc tu byłby ten pęd. Także dobrze, że tutaj się nie przeprowadzamy, tylko że możemy być tutaj no 3 miesiące w roku.
Mhm. Jedyny minus, jaki nam przeszkadza w Elblągu i czasami go wymieniamy do siebie, to to, że nie ma fajnych knajpek.
O jest, nie ma nic. Ale no,
A tak poza tym, jakby spojrzeć na to, to jest okej, jakby normalnie, wiecie, no żyjecie sobie, pracujecie, spacerujecie, idziecie do sklepu, do tego samego Lidla, do tej samej Biedronki i tak jest czasami, że właśnie jak tylko się chce i wtedy no u nas jest naprawdę ten jakby plus, że no zawsze jak naprawdę nas przyciśnie, no to możemy jechać do tego Trójmiasta, bo jak już tak bardzo będziemy tego pragnąć, że już ojejku, bardzo chcę iść do tej restauracji, no to wtedy pojedziesz, nie?
tak. No tak, ale wiesz, jak jesteśmy w Warszawie przez tydzień, to ja już tęsknię za domem.
No, tak.
Ja po prostu teraz, jak byliśmy przez tydzień, narkomani, biedni ludzie, cały czas, jeżeli tylko się gdzieś idzie na chwilę na spacer, to 100 osób po prostu do ciebie przychodzi, prosi cię o pieniądze, widzisz gdzieś z daleka młode dziewczyny, które podchodzą do facetów i w wiadomym celu i jakoś tak.
Ja tylko to jest <laughs> Mhm, no.
Ja byłam tym tak obciążona, ja czułam, że nie mogę iść na spokojny spacer, bo cały czas po prostu napiera na mnie to nieszczęście. W Elblągu się tego nie widzi wcale. Wcale się tego nie widzi. I
Że w sensie widzi się sporadycznie. Znaczy, jakby porównać do właśnie Warszawy, to w Warszawie mieliśmy to na co dzień, a w Elblągu to jest tak naprawdę czasami, czasami.
no tak, tak. No, pan, którego znasz lub pani, którą znasz, stoi zawsze przy Biedronce. I kupisz jej jedzenie, a za piątym razem powiesz, że może jednak pomożemy pani i zgłosimy panią gdzieś tam do jakichś tych.
No, tak. I to jeszcze, tak. No tak, tak. Tak.
A tu jest po prostu cały czas przemiał. Jak udaje Wam się ogarnąć sklep, że macie tyle czasu na działkowanie i plażing w Krynicy?
To proste, po prostu.
Nie jest to proste, tyle lat nam to zajęło, człowieku.
No tak, ale sklep internetowy nie wymaga tego, żebyście siedzieli tam, jak na przykład w sklepie stacjonarnym, że trzeba siedzieć. W sklepie internetowym jest tak, że normalna, każdy tak robi. Zamówienia wpadają, wtedy się jedzie, pakuje, realizuje się zamówienia i gdzieś lecisz dalej. I to tak wygląda. I
No, bardzo to jest uproszczone, bo teraz w tym <laughs> jesteś, ale ja pamiętam, jak zaczynaliśmy, to ty uważałeś, że trzeba od razu spakować paczkę. 24 godziny i wysyłka. I ja pamiętam, że w pewnym momencie Allegro.
Mhm. No bo wiecie, ja żyłem tylko Allegro i nie wiedziałem, że jakby nie patrzyłem na sklepy takie, na przykład polskie marki i tak dalej, i się sugerowałem Allegro. I to było złe, bo właśnie Allegro też właśnie trochę męczy tych sprzedających, że oni nie, że mają takie, w ogóle jest taki wyzysk trochę tych sprzedających na Allegro, że ci, co sprzedają tylko na Allegro, to jeszcze oni muszą tak od razu tą paczkę, bo jedynkę dostaną za jakby czas wysyłki.
Mhm. Tak. No więc u nas, ja pamiętam wielką wielki smutek w swoim życiu, kiedy zauważyłam, że żyjemy tylko dla roślinnych. Bo tylko codziennie pakowaliśmy, codziennie robiliśmy świece, codziennie jeździliśmy po druki, codziennie to, codziennie to, codziennie to. I to była taka praca na pełny etat, której ja nigdy nie chciałam. A ja jeszcze musiałam nagrywać roślinne, na ciut więcej, a to, a tamto.
Mhm.
No i po prostu lata nam zajęło, żeby dojść do punktu, w którym okej, wysyłamy do 7 dni roboczych. I to jest po prostu, jeżeli my raz w tygodniu możemy pojechać z Krynicy i zapakować wszystkie paczki i możemy tam siedzieć od rana do nocy, trudno, ale jeden dzień i zapakować, to to jest błogosławieństwo.
Mhm.
A w YouTube'a możemy nagrywać tu.
Tak, ja to. No, ale to też zawdzięczam w tym naszym teamie, <laughs> jak Karolina, to Karolinie zawdzięczam właśnie, bo ona jest tym mózgiem operacji całej w ogóle sklepu, że naprawdę to tak ogarnia, naprawdę jest w tym mistrzem w ogarnianiu, w planowaniu w ogóle całym, bo jesteś dobra w planowaniu, w zarządzaniu czasem, o.
Ciekawe. W sensie ja jestem taka, że nie jestem sługą moich klientów, nie będę żyć po prostu pod ich dyktando, a ty jesteś trochę taki, że chcesz bardzo zadowolić klienta, więc jesteśmy totalnie skrajni, że ja to po prostu, no tak nie jest, ale to jest wyolbrzymienie.
Mhm. No.
Zero szacunku do klienta, <laughs> po prostu tylko szacunek do naszych obserwatorów z roślinnych przestrzeni, którzy zamawiają. A Piotr jest po prostu, on to by zaniósł tę paczkę, jak na przykład kurier nie może przyjść, czy cokolwiek. I dzięki temu jest równowaga i spotykamy się po środku, jest idealny szacunek do klienta i idealny szacunek do naszego życia i naszej swobody.
Mhm.
Skąd pochodzicie?
Z Elbląga.
Ja mieszkałam tu, tu było boisko, tu mieszkał Piotr, a przez 18 lat mojego życia i 19 lat życia Piotra nie spotkaliśmy się ani razu.
Także żegnamy się z wami. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybujcie ten kanał. Dajcie łapę w górę. Pa!
Pa!